Sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry, witam, Maciej Noskowicz. Zapraszam na rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M. Jesteśmy na dziewięćdziesiąt sześć F M, ale także na kanale na YouTubie i oczywiście w Index T V i w mediach społecznościowych. Dzisiaj Państwa i moim gościem Tomasz Winiecki, prezes Lubuskiego Trójmiasta. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie sposób nie zapytać o SKALT. Kilka tygodni temu głośno się między innymi o Was zrobiło, a mianowicie <laughs> kolej trójmiejska, kolej aglomeracyjna, szybka kolej, projekt, który, z którym wiązano wielkie nadzieje, jeżeli chodzi o lubuską komunikację. No pod wielkim znakiem zapytania właściwie no, tej, tego projektu już nie ma firma, która realizowała dla Was temat, popełniła błędy proceduralne. Dzisiaj takie pytanie do Pana kilka tygodni po, po tym zamieszaniu. Co my dzisiaj jeszcze możemy zrobić, co Państwo jeszcze mogą zrobić? Czy ten projekt w jakiejś innej formule, na bazie innego finansowania może jeszcze zaistnieć?
Oczywiście, nie kończymy tego projektu. Ten projekt mi trochę dzisiaj przypomina taki no, kierowcę i samochód, który wjechał w ślepą uliczkę, ale kiedy się wjedzie w ślepą uliczkę, to nie wysiada się z samochodu, nie oddaje kluczyków i nie porzuca pojazdu, tylko zawraca się i szuka się nowej drogi. I dokładnie w tym miejscu dzisiaj jesteśmy z projektem SKALT. Szukamy dla niego nowej drogi, nowych sposobów finansowania i wierzymy w to, że on zaistnieje. My sobie założyliśmy bardzo długi horyzont czasowy do realizacji tego projektu. Do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, wtedy miał być budowany ostatni przystanek. Czyli mamy cztery lata na to, żeby zrealizować ten projekt tak, jak go sobie założyliśmy, w całości albo w jego dużej części. Wierzymy, że on zaistnieje.
A proszę powiedzieć tak, żeby Jan Kowalski to zrozumiał, czy to jest tak, że dzisiaj trzeba wszystko od nowa realizować, czy na bazie tego, co już Państwo macie zrobione, dokumentacja albo, albo, albo pewna taka podstawa formalna, już jesteście do przodu?
Mamy fundament, mamy dokumenty, e, mamy koncepcję e, i na bazie tego, co mamy, będziemy albo ten projekt etapować, e, no albo jeżeli się uda i będzie taka możliwość pozyskania środków, e, zrealizować go w założonej formule jeszcze raz. Myślę, że bardziej realnym jest jego etapowanie w oparciu albo o nowe projekty, o nowe konkursy, które będą ogłaszane przez Centrum Unijnych Projektów Transportowych, albo skorzystamy, jeżeli będzie taka możliwość, z tych naszych środków lokalnych fewlowskich, no albo też jest możliwość jakiegoś projektu pilotażowego ze środków unijnych. Będziemy poszukiwać każdej możliwej formy finansowania tego projektu, bo to jest dobry projekt, urealniony przez stowarzyszenie i, i zrzeszone samorządy I jesteśmy przekonani, że on zaistnieje.
A to jest, to, to jest trochę tak, że on musiałby być zmodernizowany w kontekście tego, o czym pan mówi, że z innych różnych źródeł, czy, czy ten fundament, jeżeli chodzi o merytorykę, by został taki sam, czy, czy to jeszcze nie wiadomo?
Fundament, fundament zostaje na pewno taki, jaki jest. Tak naprawdę duża część tej bazy infrastrukturalnej, ona już istnieje, ponieważ SKALT miał być oparty o w większości o istniejące już przystanki, do których mieliśmy dowiązywać się węzłami przesiadkowymi, ale de facto budowanych nowych przystanków miało być trzy. I teraz rozpoczniemy rozmowę z samorządami i też z zarządem województwa, czy na przykład nie zwiększyć tego ruchu taborowego na, na tych trasach, bo to też jakby tory istnieją. My nie budowaliśmy, nie, nie zakładaliśmy budowy nowych torów, żeby sprawdzić jako pilotaż, jak to się sprawdzi w oparciu o tą infrastrukturę, którą już mamy.
Dzisiaj na bazie pańskiej wiedzy, ale na bazie tego doświadczenia i, i tej perspektywy czasowej kilku tygodni po tej konferencji prasowej, podczas której musieli państwo ogłosić no, te niedobre informacje, że ten SKALT zostaje zawieszony.
Mhm.
Jakie dzisiaj są wnioski w kontekście realizacji takich, takich tematów? Pytam o współpracę na linii Lubuskie Trójmiasto, firma zewnętrzna, która, rozumiem, ona została obarczona odpowiedzialnością za to, co się wydarzyło.
Tak, firma zewnętrzna, jesteśmy w trakcie rozmów, nasze kancelarie prawne przygotowują dokumenty. Dla mnie chyba najistotniejsze jest to, że firma przyznała, że ponosi całkowitą i jedyną odpowiedzialność za to, co się stało, pomimo prawidłowego nadzoru ze strony Lubuskiego Trójmiasta, które było odpowiedzialne za ten projekt. My co do zasady musimy korzystać z, z pomocy firm zewnętrznych, ponieważ jako stowarzyszenie nie mamy ani zasobów, ani doświadczenia, ani wiedzy do tego, żeby taki projekt przeprowadzić. No ale na pewno no, wnioski trzeba wyciągnąć, już je wyciągnęliśmy.
A co można zrobić, wejdę panu w słowo, tak się zastanawiam, no będzie kolejny projekt i co zrobić, żeby uniknąć tego? Czy może, nie wiem, Lubuskie Trójmiasto, tak sobie wyobrażam, powinno mieć większą kontrolę nad działaniami tej firmy, albo może są jeszcze jakieś inne mechanizmy, o których, o których nie wiem, ale co zrobić, żeby tego uniknąć w przyszłości?
Taka sytuacja, jaka zaistniała, nie miałaby się prawa zdarzyć. I to, to, to co się wydarzyło, no, jest... My zakładaliśmy różne negatywne scenariusze, które mogą się wydarzyć przy tym projekcie. Obawialiśmy się tego, że nie pozyskamy w terminie decyzji środowiskowej. Obawialiśmy się tego, że nie uda nam się podpisać porozumienia ramowego. Jeszcze poprzedni zarząd stowarzyszenia podpisał, rozpisał przetarg i ta firma była wyłoniona w drodze przetargu. Firma, która zrealizowała podobne projekty infrastrukturalne na terenie całej Polski, dawała rękojmię tego, że ten projekt zostanie złożony i przeprowadzony prawidłowo, ale tego nie zrobiła. I powiem szczerze, nie znam podobnego przypadku, w, albo nie słyszałem o, o podobnym przypadku w, w Polsce. Taki outsourcing, czyli zlecanie tego typu zadań podmiotom zewnętrznym jest pewnego rodzaju praktyką.
Ale czy to jest tak, że państwo będą, czy są, czy, czy takie podmioty jak Lubuskie Trójmiasto trochę niewolnikami takiej firmy? Bo nie, ostatni dzień jest deadline, okazuje się, że ktoś czegoś nie wiedział, nie zdążył i cały projekt właściwie może iść do śmieci, tak?
Nie, nie nazwałbym tego, że byliśmy niewolnikami. Firma zawiodła. Tak jak powiedziałem, to się nie miało prawa wydarzyć, ale się wydarzyło i na pewno w, w, przy kolejnych realizacjach, pewnie już z zupełnie innym podmiotem, zwrócimy uwagę na to i, i też no, jakby wprowadzimy pewne mechanizmy, które na pewno będą przeciwdziałać już takiej sytuacji, żeby no, tak naprawdę, kiedy wszystko jest już dopięte na ostatni guzik, nagle okazywało się, że ta cała ciężka praca samorządów, która została wykonana, była zmarnowana przez, no, no właśnie, sami do końca nie wiemy przez, przez jaki błąd i, i, i co się do końca wydarzyło, ale no, wyjaśnimy to.
Pan mówił o tym, że kancelaria, że, że firma wzięła całą odpowiedzialność na siebie, ale co to de facto znaczy? Czy tu jakieś odszkodowania wchodzą w grę? Czy tu jakieś mechanizmy wchodzą w grę? Jeżeli tak, to jakie? Co to znaczy, że, że biorą odpowiedzialność na siebie?
No tutaj mamy kilka obszarów, które tak naprawdę już będą jasne za kilka tygodni, które musimy przedyskutować i no zobaczymy, czy będzie, skończy się ta sprawa porozumieniem pomiędzy nami jako stowarzyszeniem i pomiędzy firmą wykonawczą, czy będziemy dochodzić naszych praw przed sądem. My po takim wewnętrznym audycie i całego procesu tego naszej współpracy i, i, i tego, co my wykonaliśmy, czyli ta część, która leżała po naszej stronie, czyli pozyskanie wszystkich zgód, pozwoleń wodnoprawnych, decyzji środowiskowej i tak dalej. Czy my wiemy, że ta prawda obiektywna i prawda procesowa jest po naszej stronie i my niczemu nie uchybiliśmy jako, jako zrzeszone samorządy i jako, jako lubuskie Trójmiasto. W grę wchodzi cała należność dla firmy. Firma nie wystąpiła do nas o, o należność, a to jest tak, to jest ponad milion złotych, które no, my od razu powiedzieliśmy, że w związku z tym, że przedmiot umowy nie został wykonany, my tej firmie po prostu nie zapłacimy.
Czy firma nic nie zarobi na tym, tak? A tak się zastanawiam, czy pan się obawiał, pan jako prezes Lubuskiego Trójmiasta, że, że odpowiedzialność będzie pan musiał ponieść nawet taką polityczną, nawet w postaci utraty stanowiska, którą, które pan piastuje.
Ale oczywiście, to, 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 to jest wpisane też w, w tą funkcję i ja też poddałem się takiej wnikliwej kontroli zrzeszonych samorządów. Mam ośmioro ambitnych wójtów, burmistrzów, prezydentów, którzy kontrolują moją pracę. Taka kontrola została przeprowadzona. Musiałem szczegółowo zdać sprawę z tego, jak wyglądał cały proces aplikowania, co się wydarzyło i dlaczego ten wniosek nie został złożony. I oczywiście jest to bardzo trudna sytuacja i dla mnie, dla stowarzyszenia, dla wszystkich pracowników, ponieważ mamy takie poczucie, że ta cała nasza ciężka praca, to całe zaangażowanie samorządowców, te miesiące no, co, codziennej, mozolnej pracy nad tym, żeby ten projekt od kryzysu, który się pojawił w, w, na przełomie października i listopada, kiedy P K P P L K powiedziała, że tak jak oni to widzą, z tymi, z tym rachunkiem ekonomicznym, który wyszedł ze studium wykonalności, oni nie chcą wejść w ten projekt. I po jego urealnieniu, czyli po, po tym, kiedy poprosiłem prezydenta Marcina Pabierowskiego, posła Waldemara Sługockiego o pomoc, po tych ciężkich negocjacjach z P K P P L K, bo to były naprawdę trudne, takie no, kolejarskie negocjacje w Warszawie, po jego urealnieniu, po tym, kiedy dwudziestego grudnia udało nam się w końcu podpisać y, y, zakres rzeczowy y, projektu, y, no, okazuje się, że, że, że z jakiegoś powodu pewnie prostego ludzkiego błędu projekt nie został złożony. I, i tak czuję to brzemię odpowiedzialności.
Tomasz Winiecki, prezes Lubuskiego Trójmiasta jest naszym gościem. Stawiamy kropkę na antenie, ale Index T V, oczywiście kanał YouTube'owy. Tam jesteśmy i tam kolejna, druga część naszej rozmowy. Proszę zostać z nami. To jeszcze tylko ostatnie pytanie, panie prezesie, do tego tematu SKALT. To w tej chwili co się dzieje? Rozumiem, że szukacie różnych innych możliwości, aby ten projekt był kontynuowany dzisiaj, tak?
Tak, tak. Codziennie sprawdzamy, co się nowego pojawia. Wiemy też, że ten harmonogram naborów, on jest w perspektywie rocznej, no ale liczymy po cichu, że może jakaś śródookresowa rewizja się pojawi i jak tylko będzie jakakolwiek możliwość o aplikowanie czy etapowanie tego projektu, to, to, to robimy to.
Zostawmy temat Skaltu, bo chciałbym się zapytać pana, jakie inne projekty wchodzą w grę, jeżeli chodzi o realizację przez państwa, przez lubuskie Trójmiasto. Jak sama nazwa mówi, lubuskie Trójmiasto, no to, to połączenie merytoryczne tych trzech właśnie podmiotów. Jak ono może wyglądać, jakie państwo mają pomysły, jeżeli chodzi o ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok? I nie tylko.
Lubuskie Trójmiasto w swojej istocie jest takim formalno-prawnym, pod, formalno-prawną podstawą te, do tego, żeby pozyskać czy wydatkować środki w ramach Z I T u, Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. I tutaj na mocy porozumienia z zarządem województwa przyznano nam dwieście dwadzieścia milionów na realizację projektów, które wykraczają poza taki sztywny, poza sztywne ramy granic pomiędzy gminami. I tutaj mamy na dzisiaj zakontraktowane już sześćdziesiąt siedem milionów, to jest trzydzieści procent tej alokacji, którą dostaliśmy, czyli wszystko idzie zgodnie z planem.
Jako Lubuskie Trójmiasto jesteśmy opiekunem strategii, czyli wszystkie samorządy musiały no, uzgodnić te projekty takie trochę ponadgminne, które będą integrować lubuskie Trójmiasto. Jako lider prowadzimy program Ciekawa, projekt Ciekawa Nauka. Projekt wyrównujący szanse edukacyjne dla przeszło dwudziestu tysięcy uczniów z lubuskiego Trójmiasta. Mamy w projekcie pięćdziesiąt pięć szkół. Prowadzimy zajęcia takie zaciekawiające nauką, tak żeby uczniowie potrafili wyjaśnić swój świat dookoła. Prowadzimy zajęcia wyrównawcze, żeby nikt nie został w tyle. Prowadzimy zajęcia z doradztwa zawodowego, tak żeby w siódmej czy ósmej klasie uczeń zdecydował. To jest trudna decyzja, tak naprawdę decydować o całym swoim przyszłym życiu w, i, i o swojej ścieżce edukacyjnej i ścieżce kariery. Więc to jest jakby jeden obszar, którym się zajmujemy. Kolejne obszary to są projekty takie integrujące lubuskie Trójmiasto, bo mam takie wrażenie, że jesteśmy pewnego rodzaju wyspami. Wiemy o swoim istnieniu, ale nie do końca korzystamy z tej oferty, którą Zielonogórzanowi daje, Zielonogórzaninowi, <laughs> trudne, mieszkańcowi Zielonej Góry daje na przykład oferta Sulechowa, czy Nowej Soli, czy Nowogrodu Bobrzańskiego.
Mieszkańcy, mieszkańcowi Zielonej Góry? Ale już pana o to pytałem właśnie, czy, czy jest ta świadomość tego, że istnieje taki byt jak lubuskie Trójmiasto, albo czy, czy istnieje świadomość, że Zielonogórzanie mają sąsiadów, którzy mają ciekawe historie do zaproponowania?
Tak. No właśnie to, to jest trochę tak, że ja mam wrażenie, że mieszkańcy lubuskiego Trójmiasta to są tacy sąsiedzi, którzy się mijają na klatce schodowej, mówią sobie dzień dobry, ale do końca się nie znają. I te nasze projekty, które, które, które robimy, ich celem jest zintegrowanie tej naszej społeczności. Na przykład mamy w Czerwieńsku technikum kolejowe i w ramach naszych środków z Z I T u dla Czerwieńska zostanie zakupiony nowy symulator kolejowy. I teraz to jest jedyna taka szkoła w, w regionie, podejrzewam, że w całym województwie. Trwa nabór, tak swoją drogą, jeżeli zielonogórzanin, nowosolanin, sulechowianin jest zainteresowany akurat taką ścieżką kariery, to, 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 to oczywiście warto to, to rozważyć. Z tych środków naszych Z I T-owych będą również modernizowane muzea w Dżonowie i w Świdnicy. I ostatnio przyszli do mnie mieszkańcy, co, co też odpowiadając trochę na pytanie pana redaktora a propos świadomości lubuskiego Trójmiasta. Przyszli, przyszło dwóch mieszkańców Nowej Soli z pomysłem i, i z jednocześnie, jednocześnie trochę też skargą, że dlaczego na przykład ktoś, kto mieszka w Nowej Soli, Kiedy jedzie na C R S w Zielonej Górze, nie może skorzystać ze zniżki, tak jak zielonogórzanin ma zniżkę na zgraną rodzinę. I zaczęliśmy się nad tym zastanawiać w Lubuskim Trójmieście i powstał taki pomysł, który na razie jest koncepcją i trochę wychodzę przed szereg, bo będę go prezentował na kolejnym walnym zgromadzeniu Zrzeszonych Samorządów.
Zgrane Trójmiasto, rozumiem, tak?
Zgrane Trójmiasto, tak, to jest...
To proszę o szczegóły właśnie o, o, a propos tego zgranego Trójmiasta, chociaż to jest na razie pomysł, rozumiem, idea, natomiast jakie są szczegóły?
Tak. Chcielibyśmy zrobić to albo w formie dedykowanej, osobnej aplikacji, albo oprzeć się już o, o te, ten świat cyfrowy, który, który, który jest w, w, w zrzeszonych samorządach i zrobić to trochę na, na zasadzie tak jak się chodzi do dyskontu i można sobie skorzystać z kuponu jakiejś, jakiegoś zniżki na, na daną atrakcję. I chcemy też, żeby na zasadzie wzajemności każdy z naszych samorządów oddał coś od siebie, w zamian za co dla swojego mieszkańca otrzymując coś w innej gminie. Ponieważ po pierwsze, i, i to jest chyba też jakby naszą podstawą tego, co chcemy zrobić, to poinformować o tym, jak duża, ciekawa i różnorodna jest oferta społeczno-kulturalno-edukacyjna w naszym rejonie, bo kiedy rozpytywałem swoich znajomych o to, czy byli kiedykolwiek na przykład w Otyniu, w przystanku Kultura. To jest genialnie zmodernizowany przez panią burmistrz Barbarę Wróblewską obiekt, były dworzec kolejowy, w którym odbywają się koncerty, w którym odbywają się różnego rodzaju wydarzenia kulturalne. Ale w Zielonej Górze nikt o nim nie słyszał. A w miejscu, w którym ja mieszkam w Zielonej Górze, w godzinach szczytu ja dojadę szybciej do Otynia niż na drugi koniec Zielonej Góry.
To jest, rozumiem, pomysł jak na razie, idea, natomiast pan już był na, na spotkaniach z włodarzami, z samorządowcami.
Mhm.
Yy, czy oni już są zarażeni tym projektem? Jak to wygląda w szczegółach?
Jest, rozmawiałem z dwoma ośrodkami, czyli z Zieloną Górą i, i w, z Nową Solą. Oczywiście jest zainteresowanie, tylko teraz to zainteresowanie trzeba zmaterializować i przekuć na jakieś konkretne działania. Ale to, co też chcemy zrobić, to już uda nam się pewnie w, szybciej. To jest taka informacja, zintegrowanie tego wszystkiego, co się dzieje w lubuskim Trójmieście i przedstawienie tego e, mieszkańcom na zasadzie takiego cotygodniowego briefingu tego, z czego można skorzystać, że w sobotę rano można pojechać do Nowej Soli, do portu na jogę nad Odrą, o czym też mało kto słyszał. W Sulechowie niedługo, bo o tym wczoraj informowaliśmy, będziemy świętować stulecie mostu w Cigacicach. Z dziesiątego maja z no, dosyć hucznie obchodzoną i planowaną przez gminę Sulechów. Pewnie też mało kto o tym słyszał w Zielonej Górze. Więc na sam początek informacja, co się dzieje i pokazanie, że żeby wyjść poza swoje własne podwórko i zobaczyć, że na tych podwórkach obok dzieją się również ciekawe rzeczy.
No i będziemy o tym także informować, jak również będziemy oczywiście dopytywać, jakie efekty prac w kontekście Skaltu i tego projektu dużego, o którym pan tutaj też mówił. Prezes Lubuskiego Trójmiasta Tomasz Winiecki był naszym gościem. Serdecznie dziękuję za rozmowę, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy jutro o stałej porze dziewiąta trzydzieści w studiu. Wiceprezydent Zielonej Góry Paweł Tonder się pojawi. Dziś to wszystko. Maciej Noskowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.